Odcinek czwarty. Ludzie prymitywni. Czasami używa się pojęcia ludzie prymitywni w odniesieniu do Indian w dżungli amazońskiej albo do bushmenów czy do Papuasów. I prymitywni są dlatego, że mieszkają w lesie albo na pustyni, czasami cierpią głód, nie mają zorganizowanych miast, szerokich dróg, sklepów i innych podobnych wynalazków. I kiedy pierwszy raz wyjeżdżałam z Europy do Ameryki Południowej, też tak myślałam. Dzisiaj uważam się za jedną z najszczęśliwszych osób na świecie, dlatego że miałam szansę przekonać się i zrozumieć, że mój sposób myślenia jest tylko jednym z tysięcy innych możliwych światopoglądów. Dlatego tak ciągnęło mnie do podróżowania. Ja czułam, że na planecie są też zupełnie inne światy, gdzie ludzie mają inny system wartości, a to przekłada się też na jakość ich życia. No i im bliżej docierałam do prymitywnych ludzi, tym lepiej się czułam. Im więcej czasu z nimi spędzałam, tym bardziej miałam ochotę do nich wracać. I pewnego dnia odkryłam, dlaczego tak jest. Odrzuciłam europejskie przyzwyczajenia i uprzedzenia. Przestałam patrzeć na nich z naszej perspektywy i nie oceniałam już, czy mają buty, czy nie, jakie noszą ubranie, tylko zaczęłam słuchać tego, co mają do powiedzenia. Żyć razem z nimi i uczyć się ich sposobu patrzenia na świat. Zostawiłam ten świat, w którym się wychowałam. Stałam się wolnym człowiekiem. Poszerzyłam moją świadomość o nowe, czasami bardzo zaskakujące prawdy i przekonania, z którymi spotykałam się w podróży. I kiedy po kilkunastu latach poznawania ludzkich umysłów w buddyzmie, w chrześcijaństwie, w islamie, w hinduizmie i w innych religiach, łącznie z wierzeniami plemiennymi opartymi na siłach natury, kiedy poczułam, że jestem obywatelem świata, który swobodnie przemieszcza się między kulturami, zaczęłam widzieć i rozumieć najbardziej nieprawdopodobną i zaskakującą rzecz. Cywilizacja, która mnie stworzyła, jest jedną z najbardziej destrukcyjnych, nielogicznych, niezdrowych i szkodliwych, jakie znam. Twierdzi, że dba o człowieka, jednocześnie go zabija. I kiedy spojrzałam na naszą europejską cywilizację z perspektywy amazońskiego Indianina, zobaczyłam przedziwny twór, który zachowuje się jak kosmiczna czarna dziura, która istnieje, ale jednocześnie dąży do tego, żeby samą siebie unicestwić. I jeżeli istnieje gdzieś na świecie prymitywna cywilizacja, to jest nią właśnie nasz zachodni świat. Miast, betonu, samochodów, pełen kłamstwa, fałszu, manipulacji, nieszczęścia, cierpienia, bólu i zagubienia. I z tej perspektywy koniec świata, zapowiadany na grudzień dwa tysiące dwunastego roku, jest całkiem logicznym i naturalnym zdarzeniem. Potwierdzają to zapisy Indian z plemienia Hopi, kalendarz Majów, Tolteków i przepowiednie inkaskie. I o tym właśnie jest ta książka.